Cześć, witajcie, ja jestem Komornik i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Deus Ex Human Revolution. I oczywiście na początku muszę was poinformować, że ten let's play jest let's playem nagrywanym, że tak powiem wcześniej, a właściwie, no to jest chyba logiczne, że wcześniej, ale chodzi o to, że po prostu nagrałem już ten odcinek i teraz po prostu jest post komentarz, bo mi się nie nagrał dźwięk, głos, mój komentarz piękny i niestety musimy tak to właśnie załatwić. No cóż, i przy okazji powinienem wam też powiedzieć, że wykonałem misję poboczną też za nagraniem, też oczywiście mi się coś tam spierniczyło i fala niepowodzeń niestety <laughs> trochę mnie zniechęcała do gry, no ale zabrałem się za to, jestem. Dlaczego nie było filmików na YouTubie? To też jest chyba ważna informacja. Otóż mam pewien taki...
It seems David has a flair for choosing his people, Mr.
Dobra, zostawię wam to na chwilę.
Jensen. You have done me a great service today.
Glad I could help. I just wish I knew what this was all about.
You never know, Mr. Jensen. One day, you just might.
No, tak jak mówiłem właśnie, mam pewien projekt na studia, który wykonuję. To jest taki, powiedzmy, film, nagrywamy sobie tutaj z ludźmi z roku, no i niestety zaliczenie tego wymaga, więc musimy to zrobić, dlatego przez jakiś czas nie mogłem niestety nagrywać nic, bo pełne ręce roboty miałem, ale przechodzimy już do gry. Spróbuję się tam przedostać, oczywiście spojrzymy sobie na mapę. Muszę dostać się w to miejsce, więc prawdopodobnie będę chciał to jakoś uczynić. Nie pamiętam, co tu się działo, nagrywałem to 3 dni temu chyba, to miał być odcinek w sumie na piątek, z tego co dobrze pamiętam, jeśli dobrze pamiętam. No i jest dzisiaj poniedziałek, godzina 21:53, kiedy nagrywam ten komentarz po raz drugi, witam w moim świecie. A dobra, więc tak, tutaj mamy beczkę, którą na początku przynajmniej nie będę chciał użyć. No i moim głównym celem będzie praktycznie przedostanie się do tych drzwi, co przez najbliższe, no nie chcę wam spoilować filmu, ale to zrobię przez najbliższe 10 minut, tak to będzie mniej więcej wyglądało. A tutaj będzie fala niepowodzeń, no ale cóż. W pierwszym podejściu próbowałem podejść do drzwi, okazało się, że są zamknięte i muszę złamać kod, więc to mnie trochę zniechęciło do dalszej rozgrywki. W ogóle sorry, jeśli słyszycie, że mam butelkę w ręce, ale czasami jak nie gram, to muszę się czymś zająć, a cóż, dobra, wczytuje nam się gra. I co dalej? Dalej będzie podejście numer 2 i oczywiście wywaliło mnie gdzieś daleko, więc musimy przejść to samo. Znowu do nas zadzwonił koleś Hugh Darrow, już nie będę go słuchał, nie będę jakoś mu
It seems David has a flair for choosing his people, Mr. Jensen. You have done me a great service today.
Glad I could help.
zostawiał większej uwagi.
I just wish I knew what this was all about.
No i lecimy w tamto samo miejsce, za chwilę prawdopodobnie zapiszę grę.
You never know, Mr. Jensen. One day, you just might.
I spróbuję się przedostać gdzieś dalej. Gdzieś tutaj powinienem zapisać. Nie wiem, czemu tego jeszcze nie zrobiłem. To byłoby bardzo logiczne, gdybym to zrobił, ale widocznie mój przeszły ja nie zrobił tego, bo stwierdził, że tak powinno to wyglądać. No to co, schowam się za ścianę i... O, tutaj zapisałem właśnie i spróbujemy przedostać się gdzieś tam w prawo, więc tak to powinno mniej więcej wyglądać. Schowamy się tutaj gdzieś za tą betonową jakąś skrzynką, nie wiem, co to jest, blokiem betonu. No i następne, co będę robił, to będę starał się gdzieś tam przedostać w dalsze miejsce, ominąć tych gości. Oczywiście prawdopodobnie ja sobie tutaj podładuję baterię, więc musimy niestety poczekać, aż to się zakończy. W tym momencie sam widzę, jakie to jest straszne do oglądania i rozumiem, że jeśli nie chcecie tego oglądać, bo ładowanie baterii nie należy do najbardziej spektakularnych rzeczy, które robię w tej grze. No ale trzeba to przetrwać, jeśli nie chcemy wydawać batonów albo innych tego typu udogodnień. Dobra, bateria mi się już naładowała, więc prawdopodobnie będę się teraz zastanawiał, co zrobić. Wciśniemy sobie właśnie guzior z prądem i lecimy dalej. Co nas dalej spotka, nie mam pojęcia. Tak, podejdziemy, będziemy się włamywać, ale niestety umarliśmy i tym razem, więc podejście numer 3, jeśli dobrze liczę. Tak, numer 3, ładuje nam się gra. Boże, za oknem ktoś hałasuje. Jesteśmy przynajmniej bliżej, to już jest jakiś punkt odniesienia. I tutaj się zastanawiałem, co zrobić, czy iść w to samo miejsce, czy nie. Postanowiłem zrobić to samo mniej więcej, tylko teraz chyba, jeśli dobrze pamiętam, chciałem wykorzystać mój karabin na strzałki albo więcej tych, nie batonów, to jest, nie wiem, co to jest tak naprawdę. Wygląda trochę jak keg, ale nie wiem czy... Tak, właśnie wyjmiemy sobie karabin na strzałki i postaram się kogoś tutaj zaciukać. Zapiszemy grę. No i będę się powoli właśnie wychylał. Tylko teraz tak, prawdopodobnie oni się zorientują, że coś jest nie tak. I tutaj do mnie podbiegną. I to <laughs> znowu zakończy się dla mnie nieciekawie. Cóż. O, i teraz mnie zauważyli. I teraz mam już przesrane. Czyli próba numer 3 zawiodła. Próba numer 4. Wczytujemy ostatni zapis i słuchajcie, czy to jest ostatnia próba? Nie pamiętam, szczerze powiedziawszy, ale mam nadzieję, że tak. No zobaczymy, zobaczymy. W każdym razie ja mam strzałki gotowe. Zaczniemy może od tych gości. Jeśli zaczniemy od tych gości, to znaczy, że to jest ostatnia próba. Nie pamiętam, co się działo później, ale wiem, że ostatnią próbą była próba, w której właśnie załatwiłem tych gości bocznych i nikt ich nie zauważył, więc to mnie zachęciło do dalszej gry. Ale jeśli zacznę teraz strzelać tego, to to się może nie skończyć tak, jak ja bym tego chciał i No właśnie, więc to chyba nie jest ostatnia próba, więc jak to się mówi, do 5 razy sztuka. Oni zaraz się tutaj ogarną, mam nadzieję, że tak się właśnie stanie. I przejdziemy do rozgrywki dalej. Ja oczywiście tutaj postarałem się wykorzystać fakt, że jestem trochę niewidzialny, no ale już widzę, że nie jest tak, jakbym tego chciał i zostanę zabity po raz czwarty, jeśli dobrze liczę. I teraz będzie piąta próba. Zobaczymy, czy piąta próba będzie próbą ostatnią. Nie mam pojęcia. O mój Boże, tak to jest, jak się nie ma czasu na nagrywanie. Wiem, że powinienem się trzymać tego planu, bo obiecałem wam kiedyś, że będę się go trzymał. No ale nie zawsze się też da tak zrobić. Wiem, że jestem już kilka odcinków Hoja do tyłu. Prawdopodobnie dzisiaj się odcinek nie pojawi. Za to jeśli się wyrobię jutro, to powinien być jakiś przynajmniej jeden odcinek z Hoja, no i max standardowo. No tak, i to będzie już chyba ostatnia próba. Wziąłem też wszystkie baterie, uzupełniłem, więc na przyszłość będę mógł już sobie jakoś z nimi poradzić. I co? Kolejny typ do odstrzału. Fajnie, że się nie zorientował w ogóle, że dostał. Ale on zaraz powinien paść. Tak, padł. Tamci są ostrożni, ale już nie są na tyle ostrożni, żeby... O fuck, tutaj <laughs> podszedł koleś. I tego załatwimy w ten sposób. I tam zostało jeszcze jeden. Nie, jeszcze dwóch. Nie, jeszcze jeden. Ten dostał, nie wiem, czy on dostał w głowę. W każdym razie jest na to szansa. Chyba nie dostał. No to dostał w jaja. O, i to był właśnie kolejny bug. Albo bug. Zależy, czy jesteście gramarnacji, czy nie. No i teraz znowu koleś zniknął. O, ta gra mi się coś zaczyna pierniczyć ostatnio. Trudno. Dobra, no to co? Przeszukamy chyba ich. Teraz wypadałoby ich przeszukać. Tutaj nic nie ma. Tutaj jest baton, który sobie weźmiemy oczywiście. Tutaj jakieś pierdoły. Jeszcze przeszukamy ich więcej. Gdzie jest koleś jakiś? Tutaj leżą. Dobra, podejdziemy do nich. Weźmiemy sobie kredyty. Zawsze spoko. Mamy 10 tysięcy kredytów. Stać nas na praksisy. Muszę to w następnym odcinku zrobić, bo w tym oczywiście tego nie zrobię. Tak jakoś wyszło. I to byłby chyba koniec naszej podróży tutaj, więc będziemy teraz hakować, że tak powiem, komputerek. Jest dosyć prosty, więc nie powinno być problemu. Zaczynamy od tego standardowo, potem przechodzimy do tego, następnie do tego. Wykryło nas, ale to nie powinno już w niczym przesądzić, w niczym przeważyć. No i jesteśmy, tak, jesteśmy już. Wchodzimy. No i gra nam się ładuje od nowa. Ja się muszę napić, słuchajcie, bo cały dzień mówię. Przepraszam was bardzo, że takie odgłosy nietypowe dzisiaj, ale cóż.
Tak, nałęczowianka gazowana. Polecam. I oczywiście teraz lokowanie produktu i YouTube mnie zdejmie. Cudownie. Więc nie polecam. Chociaż teraz nie powinienem tego mówić. Tak, tutaj myślałem, że to jest bankomat. Okazało się, że to jest wpłatomat czy coś w tym stylu. Do windy się nie wejdzie, więc hakujemy drzwi. No i hakujemy. Poziom jest czwarty, więc powinno być trudniej, ale nie będzie trudniej. Więc lecimy do góry. Tutaj jest chyba tylko największy problem, bo tu jest właśnie czwarty poziom. On został przejęty bez zauważenia zresztą, więc no, drugi też bez zauważenia, więc już nie ma nic, co mogłoby nas powstrzymać przed zwycięstwem. Dobra, wchodzimy w takim razie. Wchodzimy. Jeszcze sprawdzałem windę, właśnie inne drzwi. Nic się tutaj nie zrobi, komorniku. Tutaj mógłbym wejść i przejść ten fragment, ale tego nie zrobię, bo mogę iść tamtędy. I wolałbym tędy iść, bo tutaj jest znacznie prostsze przejście. I tu mówię z doświadczenia, z tego co pamiętam, grałem kiedyś właśnie w Deusa i miałem troszeczkę problemów, kiedy byłem w tym miejscu, a że gram jeszcze na trudniejszym poziomie, to spodziewałem się jeszcze większych kłopotów. No ale tutaj się bawiłem tymi skrzynkami, myślałem, że tam będzie jakiś szyb, zresztą jak się zaraz okaże, poszedłem jeszcze niżej. No tutaj mnie koleś prawie zauważył, na szczęście nie do końca. No i poszedłem właśnie niżej, jeszcze niżej, jeszcze niżej, w poszukiwaniu ewentualnie jakiegoś szybu, bo tutaj ta lokalizacja wyglądała całkiem kusząco, ale niestety szybu nie było nigdzie, nie dało się tutaj wejść, więc zrezygnowany wróciłem na górę. No i lecimy na górę, bo tu jest minus drugie piętro, więc jeszcze tutaj kminiłem, czy nie odkręcić tego zaworu w jakiś sposób. Niestety nie dało się, więc lecimy, wracamy na górę. Mam nadzieję, że dobrniemy do jakiegoś konkretnego miejsca. No i przejdziemy dalej, bo myślę, że to jest właśnie nasz największy cel. I tego się trzymajmy. Tak, tutaj... To jeszcze nie tutaj chyba. A, tutaj trzeba zhakować właśnie. Nie pamiętałem, że trzeba zhakować, a jednak trzeba. No to co, włamujemy się. Nie wygląda to też jakoś bardzo trudno. Mamy tylko czwarty poziom tutaj. Nie wiem, czy mnie wykryje, nie pamiętam kompletnie. Nawet jeśli tu mamy szansę wyprzedzić ten firewall. Tutaj już kliknąłem i jesteśmy w ostatnim miejscu, więc... No więc myślę, że damy radę. Dobra, jesteśmy. No i chyba będziemy wchodzić powoli. Wiem, że jest kilka tutaj osobników, którzy nie są za bardzo przyjaźnie nastawieni. Oczywiście względem mnie, więc ja tutaj będę starał się jakoś przedostać, ale widzę, że tutaj koleś nie widzi, bo jest zasłonięty tym tirem, czy czym whatever this is. Takim pongliszem trochę mówiąc. No i tak, tutaj mamy kolejnego gościa, który mnie zobaczył. Ja go zdejmę, ale nie podejrzewam, że przeżyje. Tak właśnie, więc kolejne podejście nadchodzi.
Oczywiście musimy załadować grę jeszcze raz, po raz kolejny. I tym razem myślę, że mamy większe szanse, chociaż prawdopodobnie to też nie będzie próba ostateczna. No ale co, ja tam prawdopodobnie... Aha, tutaj właśnie chyba miałem taki moment, w którym się dziwiłem, że koleś patrzy prosto na mnie i mnie nie widzi. No ale skoro jest ślepy, no to właśnie. I tutaj było coś, idź sobie stąd koleś, idź sobie, bo cię tu nie chcę. Tak. Teraz widzę, jak ja idiotycznie wyglądam, kiedy czasami gram. Znaczy wyglądam, <laughs> jak się idiotycznie zachowuję, może w ten sposób. No i co, nie będę tutaj chyba sterczał do strony śmierci, tylko poczekam aż koleś... Chociaż oni mnie nie widzą chyba teraz, więc mógłbym zaryzykować przejście w tą właśnie stronę, więc to chyba uczynię. Czemu by nie? Na początku myślałem, że będę musiał iść tam w lewo, o tam gdzieś za ten samochód. No i tam praktycznie chyba pójdę. Tak, no to by wyglądało. Ale potem ogarnąłem, że w sumie znacznik mam z tyłu, więc powinienem iść do tyłu. No i sprawdziłem też na mapie. Okazało się, że na mapie wygląda to mniej więcej w ten sam sposób, więc stwierdziłem, że muszę skręcić w prawo, a skoro muszę skręcić w prawo, to muszę iść do tyłu, tak jakby. No więc właśnie tu jest prawo i tam się zacząłem udawać. Ale co się okazało? Koleś mnie zauważył jakimś kurde cudem. No i stałem w miejscu, czekając na śmierć, która <laughs> jakimś cudem nie nadchodziła. Więc postanowiłem po prostu poczekać i umrzeć z honorem. Ale teraz chyba będzie już ostatnia próba, więc myślę, że to będzie właśnie koniec tego wszystkiego. O ile dobrze pamiętam oczywiście, bo tak jak zaznaczałem, nie wiem wszystkiego na 100%, więc plan jest taki, żeby poczekać, aż ten koleś tutaj przejdzie, albo zanim on mnie zauważy, żeby iść tutaj po prostu niezauważenie się tam przedostać, co właściwie zrobiłem. No i dobra, dalej będziemy właśnie przechodzić do tej skrzynki i będziemy ich wszystkich starali się ominąć, nawet jeśli nie do końca ominąć ich normalnie, to przynajmniej na niewidzialności, przez co na pewno uda się nam to wszystko jakoś obejrzeć i załatwić bezszelestnie. Więc co, ja się tutaj schowam. Widzę, że tam jest kilku gości, mam 3 baterie. Mam szansę się tam przedostać, nie mówię, że nie. Tylko kwestia jest tego, jak ja to zrobię. A zrobię to w sposób taki, że po prostu przejdę za nimi i zostanę zabity. <laughs> Cudownie, to nie była chyba ostatnia właśnie próba, niestety, aczkolwiek zawsze jakaś szansa jest na to, żeby umrzeć w drzwiach. Tak blisko celu. Cóż. Cóż, cóż, cóż. Wczytuję ostatni zapis i teraz chyba już ostatnia. Tak mi się wydaje.
Tak. Tylko troszeczkę daleko chyba jestem. A może nie? Nie, chyba nawet nie. No więc tak, ja sobie wykorzystam maksymalnie dwie baterie, bo chyba nie zejdzie mi na to cała. I zdejmiemy sobie tego gościa, będąc przy okazji niewidzialnym. No, czyli standardowa właśnie tutaj wizualizacja moich podbojów. Kucniemy sobie od razu, wyłączymy, a właściwie stracimy możliwość kombinowania niewidzialnością. Czekamy, aż zaczyna nam się badować bateria. <laughs> Ładować bateria. No i chyba załatwimy tego gościa strzałką, chociaż wiem, że mam 13, 12 plus 1, jedną załadowaną, no ale dostał headshota, szybko został załatwiony. Mamy wirusa, mamy kredyty, jeśli dobrze... Tak, kredyty 225. I musimy iść tam. Tam są do mnie nastawieni przyjaźnie ludzie. Przynajmniej tak pokazuje mapa, więc tam się udamy. I tam będzie filmik, na który już was w sumie mogę zaprosić. Oczywiście najpierw przeszukamy tego gościa. A nic nie miał ciekawego, ale weźmiemy. No i wchodzimy sobie do tych drzwi, w których, jak mówiłem, jest coś niezwykłego, coś, na co normalnie nie wiem, czy zgodziłbym się na to, że w ogóle to jest realistyczne. No ale skoro tak gra sobie wymyśliła, tak twórcy tej gry zaprogramowali ją, więc dobra, zostawiam was z filmikiem.
That's far enough, Gweilo.
Tong.
You disappoint me, Jensen. I thought we were friends. Then my hacker goes missing. You break into my place of business, and you don't even have the manners to knock when you enter a room. A lot of Bell Tower heavies looking for you. Any reason I don't just turn you over.
Yeah. Vasily Savchenko.
Never touch the stuff.
You're wearing his arm. GPL device inside it led me straight to you.
Scavenged tech. Get you every time. Wrong woman, don't do that, you hear? Sorry to say, the man I got this from wasn't in a position to complain. Bell Tower gave us his corpse a few weeks ago.
Bell Tower? Not Tai Yong?
Tai Yong's not the one grabbing people off my streets then giving me choice arg, so I close my eyes.
Savchenko had 4 other scientists with him.
I'm not wearing any of them, so maybe they're still alive, and maybe I help you out with this.
Go on.
Bell Tower keeps two ships in port.
They think nobody notices, but I keep an eye. Every couple of days, one of them loads up in the middle of the night and sails out.
Heading where?
A wise man doesn't ask. I just know the Hazen Sue pulls out tonight. And where she make port, I bet you find your scientists.
Not to look a gift horse in the mouth or anything, Tong. But why exactly are you telling me this?
Bell Tower been a pain in my ass too long. I think you give them major pain back, plus interest. So, just outside this office at the far end of the parking lot level 2, there's a door. It leads to sewers near the port. Not a very pleasant walk, but hey, this is Henshaw.
Bell Tower runs tight security. How do you expect me to get on their ship?
One of my boys will leave a package inside a locker for you in an equipment shed. You find it, we talk, and I tell you what to do next.
I'll be waiting with bated breath, I'm sure.
No właśnie, więc musimy udać się na statek, który odpływa gdzieś tam. I taki będzie nasz w sumie cel w następnym odcinku. A ja w sumie będę się z wami już chyba żegnał. No i przepraszam oczywiście za to, że ten odcinek wyglądał tak, jak wyglądał i że nie było filmików ani z tej serii, ani z innych serii przez kilka dni. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, no ale tak jak mówiłem, całkiem spory zapierdziel mam w tym momencie na studiach, więc tak to właśnie wygląda.
Follow the sewers to the port.
No ale mam nadzieję, że wszystko wróci do normy i będzie nieźle. Dobra, w takim razie ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć!